Widzowie, następny krótki odcinek. Normalnie mój kolega, niestety nie mogę pokazać screenów, bo nie wiem jak, co nie. Na telefonie dosłownie ma tak. E, serwery, liczba graczy malejąco, tak?
No.
Dobra, jest, jest.
Pierwsze, tu są, pierwszy serwer jest, jest jakiś losowy, drugi.
Team Toolkit join today.
Tak, to jest on.
No.
Dobra, jakiś losowy, drugi. Jest jakiś bacon z żółtymi włosami i jakby, że śpi. Jakiś typ, jakiś typ. Cool Kid. Team, Team Cool Kid Join Today. Czerwony cały skin, uśmiechnięta buźka, łysy ten. Normalnie jest na serwerach e, ten.
Normalnie jest to serwerze, nie?
No.
Normalnie gra w to.
Mogę wam nawet I D przeczytać serwera. I D serwera. osiem małe a siedem małe e myślnik cztery osiem trzy jeden. Dnia takiego, co nie, na tym serwerze jest Cool Kid. Na Build a Boat. No, to takie info.
Żeby nie wchodzić ogólnie, no.
No, powiem wam, kiedy będzie bezpiecznie.
Że...
Ja nie wiem, czy ten. Jeśli za niedługo zaczną po sieci krążyć filmiki, to mamy